Witaj, gwiezdny wędrowcze, przybyszu z gwiazd. Jesteśmy tu na tej ziemi, teraz. Jako gwiezdni wędrowcy przybyliśmy na ziemię, by ją rozświetlać swoimi sercami, tymi wibracjami, które są pieśnią źródła. Każdy krok na tej ziemi jest krokiem w doświadczeniu swego oddechu, poprzez który tworzymy wibracyjnie ten świat. Każde nasze spojrzenie tworzy. Czy w tym spojrzeniu jest uśmiech, czy smutek, czy złość, czy strach, to każda taka uwaga jest tworzeniem rzeczywistości wokół nas. Spójrz wokół, zobacz swój sen. To jest opowieść, którą snujesz swoim widzeniem. Czy widzimy rzeczy takimi, jakimi są? Czy jednak do tej opowieści, do tego widzenia dodajemy różnego rodzaju treści, które sprawiają, że tą rzeczywistość widzianą zaczynamy dzielić, separować od siebie, wchodząc w zapomnienie tego, że jesteśmy jednością. Kiedy zaczynamy snuć różnego rodzaju opowieści, opowieści podziału, to one przynoszą jeszcze więcej tego podziału. Zanurzamy się w sen. Kolejny, kolejny. Pełen słów, pełen różnych obrazów, odczuć. To jest doświadczenie, boskie doświadczenie.
I przychodzi czasami taki moment, że zapominamy o sobie, o tym pierwotnym, głównym kontakcie z samym sobą. W tym zatrzymaniu zobacz, jesteś, jak się czujesz w ciele. Świadomość ciała jest tak potężną informacją, księgą do czytania każdego dnia, że to jest fundament bycia każdego z nas tu na ziemi. Przez ciało się przejawiamy. I jak ważne jest to, by mieć kontakt z tym ciałem. Co czuję w ciele? Jak moje ciało się czuje? To jest cudowny strój, boska świątynia dla naszego ducha, by się przejawiać, by kochać. Ubieramy się w ciała, by móc dotykać, smakować, doświadczyć tego, kim jesteśmy, miłością. I kiedy nawiązujemy kontakt ze swoim ciałem w ciszy, zaczynamy potem nawiązywać coraz bardziej kontakt ze swoimi myślami, emocjami, gdyż ciało jest jak przewodnik, prowadzi nas. Gdy zatrzymujemy się i słuchamy swego ciała, to naturalnie ciało będzie nas prowadziło w tym, byśmy mogli je rozluźnić, pozwolić, by zaczął wibrować czystością przepływu energii, która jest często krępowana przez różnego rodzaju myśli, różnego rodzaju skupianie uwagi, a ciało nam mówi swoim zaciskiem, swoim skurczem. I kiedy pozwolimy sobie na zatrzymanie, to ciało się rozluźnia. Energia płynie i my nawiązujemy kontakt Z tym przewodnikiem, który poprzez rozluźnienie prowadzi nas w przepływie, w harmonii, integracji całego naszego ciała. Przyzwalamy sobie na to, by energia tego, kim jesteśmy, by ona zaczęła się urzeczywistniać w ciele. I kiedy dajemy sobie ten czas na takie bycie z sobą, zaczynamy dostrzegać myśli, które krępują to ciało, dostrzegać emocje, które ściskają to ciało, następuje skurcz. I dostrzeganie tych myśli, emocji powoduje to, że my możemy się, spotykając z nimi, wybierać na nowo. Puszczać je, odpuszczać. Czasami te opowieści różnych myśli są tak bardzo zakorzenione, że trudno nam puszczać. Trudno nam transformować. I potrzebujemy czasu. Potrzebujemy oddechem serca utulić te zaczopowane, te zamknięte emocjami myśli. Potrzebujemy je utulić miłością swoich serc, by lekkość przepływu mogła się przejawiać w naszych ciałach. Czasami to potrzebuje dużo czasu, ale każdy dzień, gdzie świadomie zatrzymujemy się w tym kontakcie ze swoim ciałem, jest dniem, gdzie przypominamy sobie to, kim jesteśmy. Dostrzegamy, że jest wiele snów, ale ten pierwszy sen, ta pierwsza nasza mądrość płynie właśnie z tego kontaktu z ciałem.
naszym fizycznym pałacem dla naszego ducha. I potem zaczynamy dostrzegać, że różnego rodzaju opowieści, sny, które bardziej lub mniej wierzymy, wpływają na to nasze ciało, wpływają na nasze odczucia, emocje. I zaczynamy widzieć, że jest tyle różnych snów na tej ziemi, śnionych przez różnych ludzi, przez różne grupy. I czy my teraz chcemy śnić podobnie? To jest takie współtworzenie, współkreowanie snu o nowej ziemi, naszej ziemi, mojej ziemi. W tym zatrzymaniu możesz zastanowić się, o czym śnisz, jak wygląda twój sen, jakimi opowieściami się karmisz, które tworzą kolejny sen we śnie i przejawia się w ramach tego snu. A wszystko zaczyna się od tego kontaktu ze swym ciałem. Można być uwagą gdzieś w jakiejś opowieści i tak dużo być zorientowanym w tym, co się dzieje w świecie, pełnym różnych zdarzeń, emocji, informacji, a być tak bardzo daleko od tego, co czujesz w swoim brzuszku, serduszku, w swoim sercu, w swoim całym ciele. A wszystko zaczyna się właśnie od tego zatrzymania, bo wtedy dostrzegamy, co jest najważniejsze. To dbanie o swoje serce, o dbanie, to dbanie o swoje wibracje poprzez oddech serca, świadomy oddech. To wszystko wpływa na to, jak my wibrujemy, bo już wiemy, że tam, gdzie jest nasza uwaga, tam płynie energia. W ten sposób tworzymy wibracyjnie życie wokół nas. Jak je dostrzegasz? Jak je widzisz? Jak wibrujesz?
Wibrujemy w ten sposób, w jaki my się codziennie, każdego dnia karmimy, nasycamy. Pielęgnujemy w ogrodzie te kwiaty, które chcemy, by one były naszą uwagą dokarmione i by one rozrastały się. Jakie kwiaty chcesz, by rozrastały się w Twym ogrodzie? Twego dostrzeżenia, Twego śnienia. Śnimy wspólny sen o nowej ziemi, tworząc ją wibracyjnie, każdym świadomym przejawem dostrzeżenia tego bycia w kontakcie z tym, co jest i jakie jest. Z serca do serca ku inspiracji.